Nie zwalniamy tempa, słoneczka! Super, że jesteście na moim kanale, bo dzisiaj czeka na mnie kolejnych 12 kuli LOL Surprise oryginalnych z pierwszej serii LOL Surprise Ultimate Collection. Jak już wiecie, dzięki tym gigantycznym walizkom do skolekcjonowania jest cała seria pierwsza laleczek. Wszystkie 24 figurki. Otwieramy te piękne niespodzianki. Zobaczcie, jakbyśmy otwierali prawdziwą walizkę. Najpierw zawiasy. Tutaj w ogóle mamy taką rączkę, żeby to nosić. Później możecie z powrotem te laleczki włożyć do środka. I otwieramy. I mamy ich. Mamy ich tutaj aż 12. Mega, mega. To co, na początek wyciągnę kilka kuli i zaczynamy unboxing. Tam, taradam, dam, tam, tam. To co, gotowi? Seria pierwsza, zobaczcie, w drugiej jakby odsłonie te kule miały tutaj inny rysunek. Była taka przepiękna lalka z białymi włosami. W środku tradycyjnie aż 7 czy nawet 8 niespodzianek. A pod pierwszą warstwą tradycyjnie mamy rebus. O, jaki ładny kotek plus cytrynka. Czas na drugą warstwę. Te dwie pierwsze niespodzianki to oczywiście jeszcze oprócz rebusu to naklejki tutaj, które nam pokazują 4 rzeczy, jakie może robić nasza laleczka. I dopiero teraz zaczną nam się niespodzianki. Może pierwszą kulę otworzę o w ten sposób, po kolei to robiąc. O, jaka piękna buteleczka żółciutka. Ciekawe, co to będzie za laleczka. Kochani, nie zapomnijcie o kciukach do góry. Ja tutaj specjalnie dla Was robię mega fajny odcinek, więc liczę, że zostawicie lajka, zasubskrybujecie kanał i że, zobaczcie, jakie piękne buciki, i że wpadniecie na mojego Instagrama. Tam możecie zobaczyć, jak ja wyglądam, kochani. Ostatnia niespodzianka. A, to jest taka wodna chyba laleczka. Ona troszeczkę wygląda, jakby surfowała w takim stroju. A wszystko schowane jest tutaj, w tej paczuszce. Jako dodatek mamy taki mały smoczek do buzi. I uwaga, laleczka to tadam! Oto ona! Przepiękna, z seledynowymi oczami i z taką fajną fryzurą. Proszę bardzo, tak się prezentuje laleczka numer 1. Musicie przyznać, że wygląda bosko. A teraz mam już kulę, ściągnęłam dwie pierwsze warstwy, mamy rebus, koronę plus pszczółkę i naklejki. I od razu wiecie co, przejdę do tych warstw, gdzie będziemy mieli niespodzianki.
Uuu, zobaczcie, trafiłam na złotą kulę. Ma piękny złoty kolor. Czas na kolejne warstwy i zaraz sobie otworzymy wszystkie saszetki. Któż taki będzie się tutaj ukrywał? Ktoś, kto ma... O, telefon ze zbitą szybką niestety. Do tego ma buteleczkę ze złotym smoczkiem. Następnie czarne buty. I co jeszcze? O, jaką boską spódniczkę! O wow, czy to jest Queen Bee? Jakoś tak się chyba nazywała ta lalka. Zobaczmy. Wyciągamy ją, a w zasadzie uwalniamy. Wiedziałam, że ona będzie miała takie brokatowe włosy. Tadam, tadam. O wow. No i gdy ją ubierzemy, będzie wyglądać bosko. Przepiękna, brokatowa. Uwielbiam brokatowe LOL Surprise. Jakoś zawsze uwielbiałam tę serię. Zobaczcie, co ja zrobiłam. Już sobie otworzyłam kulę, żeby było nieco szybciej. I trafiłam na kulę w kolorze różowym i był taki rebus z myszką. To co, sprawdzamy po kolei wszystkie saszetki. Cóż tutaj mamy? A, od razu strój. O, kociaka! To już chyba wiem, co to będzie za laleczka. Z białą buteleczką. Tu na pewno będzie opaska z uszami. I się zgadza. Dodatkowo jeszcze białe buciki. I cóż tutaj mamy jeszcze? Zobaczcie, czy ja nie zgubiłam jakiejś saszetki? Chyba nie. To będzie słodki kociaczek. Czas na kolejne niespodzianki w nieco szybszym tempie. Buteleczka. O, buciki jakie ładne, takie żółciutkie. O, jaki super strój! Baby 01, taki napis. Tutaj chyba widać, że to jest czapka. Można poznać to po kształcie. Również z napisem Baby. I proszę bardzo, oto ona kolejna laleczka z serii pierwszej. Z jakimi pięknymi warkoczykami. Otworzyłam moją teczkę. Jesteście gotowi? Bo czekają kolejne kule na wielki unboxing. Wyciągam od razu 4 z tej strony.
One wszystkie wyglądają tak samo, no ale nie mamy pojęcia, jaka laleczka będzie w jakiej kuli. Musimy przyspieszyć, kochani, bo pierwszy odcinek był mega, mega długi, bo tam również otwierałam 12 kuli, również z takiej podobnej teczki. To co? Pozbywamy się najpierw pierwszych dwóch warstw. Tadam, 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 ściągnięte, mamy już rebusy. Mamy naklejki, rebusy akurat trafiły się takie same. To co? Czas na kolejne Magic Magic i wyciągamy niespodzianki. Tadam, tadam, ponownie fanfary, bo się udało. Wszystko wyciągnięte. Och, zrobiłam to poza kamerą i zajęło mi to mnóstwo czasu. Bałam się, że zniszczę swoje paznokcie, ale na szczęście dały radę. Okej, zaczynamy od pierwszego zestawu z kuli jasno-różowej. U, jakie piękne, takie zawiązywane buciki. Tutaj mamy koronę, czy też bardziej diadem na głowę. Różowo-fioletowa buteleczka i na pewno jakaś sukienka. Jest i ona, przepiękna sukieneczka. Wow, bardzo romantycznie wygląda. Ja już wiem, co to będzie za lalka. Taka z brązowymi włosami. A nie, taka z różowymi włosami. Dobra, to tutaj odłożę ten zestaw. Teraz otwieramy następne. Smoczek. Czerwony. Czerwono-biała sukienka. Czerwono-biała butelka. I pewnie buty czerwono-białe. Oczywiście miałam rację. Tadam, tadam. A laleczka? Próbuję ją tutaj sprawdzić. Ona chyba będzie miała dwie kitki. Dwie kiteczki, dwie kiteczki. I miałam rację. Oto ona z przepięknymi żółtymi włosami. Czas na kolejne niespodzianki. O, jaki ładny fioletowo-różowy strój. Co tutaj mamy? Coś takie żółte. <gasps> Peleryna superbohatera! Biało-złota butelka. Wysokie buty. Wiecie co? Przypomina mi to trochę Wonder Woman. A teraz jeszcze lalka. Jeszcze muszę coś zaznaczyć, kochani. Pamiętajcie o tych kciukach, komentarzach właśnie na dole. Napiszcie, jak oceniacie ten zestaw. I chcę pochwalić LOL Surprise, że mamy tutaj papierowe saszetki. Jesteśmy bardziej eko teraz. I oto nasza superbohaterka. I na sam koniec ostatni zestaw. Różowo-biały. O, może to będzie ta z tą kokardą, która była pokazana na opakowaniu. Tak, to będzie ona. Ona ma taką panterkę ubraną. I tu widzę jej kokardę. I będzie miała duże białe włosy. Uwaga, uwaga. I oto ona. O, w zasadzie włosy nie są białe, tylko takie biało-różowe.
To jak słoneczka, gotowi na ostatnią porcję kuli LOL. Ja tutaj teraz sięgnę do tych moich zawiasów w teczce, bo muszę przecież ją otworzyć. Zostały mi 4 kule, tylko że ja otworzę sobie 3 kule, a jedną sobie zostawię. Powiedzmy, że zabiorę te dwie, jeszcze tę, a ta jedna zostanie na przyszłe odcinki. Ostatnie 3. Zobaczcie, jak można fajnie je sobie wymieszać. No i nadal mamy niespodziankę, bo nie mamy pojęcia, na kogo trafimy. Na tę laleczkę już przed chwilą trafiłam, więc odkrywamy dalej. Może będzie jakaś jeszcze brokatowa laleczka? W sumie to nie wiem, nie pamiętam, jakie one tam były na tej liście pokazane. Tadam, tadam. Uwaga, uwaga. Dobra, pierwsza warstwa ściągnięta, mamy rebus. Ciasteczko plus żarówka. O właśnie, zabrakło mi słowa. Czas na kolejną warstwę. Ja mam coś problemy z tymi suwaczkami, pomogę sobie nożyczkami. Suwaczki nie chcą mi się dzisiaj rozsuwać dobrze. I gdzie jest naklejka? Gdzie naklejka? Ona chyba została tutaj. O właśnie. <laughs> Przykleiło nam się 4 naklejki, ale już teraz będzie lepiej, bo teraz są niespodzianki. I będziemy je sobie od razu otwierać. Pierwsza to jest buteleczka pomarańczowo-różowa. Druga niespodzianka teraz. O, już ją widzę, tutaj jest. O, ja sobie przetnę to. Nożyczki bardzo się przydadzą, jeżeli naraz otwieracie aż 12 kuli LOL Surprise. Cóż tutaj mamy? Chyba buty. O, jakie fajne, takie sportowe z wystającą skarpetą. I na koniec niespodzianka schowana tutaj pod tą przykrywką. Tutaj będzie strój. Strój, czyli o, pod kolor naszych butów. Baby 00. A pamiętacie, przed chwilą było Baby 01. Dobra, to teraz do środka. Wyciągamy zawartość. Jeszcze jedno. Tutaj coś się kryje. A, to jest smoczek. W ogóle widzę, że w pierwszej serii bardzo dużo smoczków było dodanych. I jeszcze lalka. O, jakie piękne czarne włosy i ciemne oczy.
Przyspieszyłam Wam troszeczkę otwieranie kuli. O, patrzcie, na jaką piękność trafiłam. Wow. Wygląda jak prosto z jakiegoś balu. Widzę, że buteleczka też jest niebieska. Co tutaj mamy? Opaskę? A nie, to jest szarfa Miss Baby. A, no to ja już wiem, która to jest laleczka. Ona jeszcze musi mieć diadem na głowę, właśnie taki. I do tego jeszcze białe buciki. Tadam, tadam. Teraz patrzymy na laleczkę. O rany, wiecie co, powiem wam szczerze, mnie już bolą palce i całe dłonie od otwierania tych kuli. Niby filmik nie trwa długo, ale ja go nagrywam prawie 2 godziny, żeby przygotować, posprzątać, otworzyć, ubrać laleczki, ustawić, później zrobić jakieś ładne zdjęcia. No to zajmuje mnóstwo, mnóstwo czasu, no ale wiecie, robię to specjalnie dla Was. Dostaję takie super paczki, a ja uwielbiam takie niespodzianki. I zobaczcie, od razu ją dla Was tutaj ubiorę. Ta szarfa tutaj pod ramię, buteleczka do ręki. I tak się prezentuje nasza Miss Baby. Teraz robimy podmianę. Miss Baby ucieka i mamy ostatnią kulę. Bo pamiętacie, jedną sobie zostawiłam na później. Ostatnia kula, seria pierwsza. To co? Otwieramy. Nie tracimy czasu. O, zobaczcie, jak suwaczek od razu poszedł ładnie. Uuu, złota kula, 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 kula. Patrzcie, jaka piękna, jeszcze z drobinkami brokatu. A buteleczka? O, też jest z brokatem. Czyli jednak jakaś brokatowa laleczka jeszcze jest tutaj w zestawie. Akurat na nią trafiłam. Ale kto to może być? Pokaż nam swoje buciki. O, wyglądają w ten sposób. Takie szaro-błękitne. Piękne, zawiązywane na kosteczce. I ostatnia niespodzianka. Strój. Niech on mi się tutaj pokaże. Uuu, patrzcie, jaki piękny, błękitno-biało-różowy. Również z brokatem. Tej laleczki na pewno nie miałam ani razu w swojej kolekcji, bo już poznaję. Co nam jeszcze tutaj zostało? Jeszcze jedna niespodzianka.
A, korona na głowę, tylko że taka błękitna. I laleczka, uwaga, uwaga. Ostatnia lalka w tym odcinku. Tam, tadadam. Zobaczmy, kto tam jest w środku. Czy będzie mieć brokatowe włosy? Będzie mieć. O, jaki słodziak! Przypomina mi troszeczkę króliczka. I oto one. Na sam koniec się pokazały wszystkie, wszyściutkie, prosto jak z pokazu mody, laleczki LOL Surprise. Mam ich tutaj naprawdę sporo. Udało mi się skolekcjonować całą serię pierwszą laleczek. Mam nadzieję, że widzieliście pierwszy odcinek, gdzie otwierałam te oto kule. Tam w środku, kochani, są pochowane laleczki. Również z serii pierwszej. Czekajcie na kolejne takie wielkie, mega odcinki z LOL Surprise, bo mam dla Was mnóstwo niespodzianek. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was, słoneczka. Pa, pa!